Dzień dobry, serdecznie witam Was wszyscy moi mili. Dzisiaj będę się spowiadał znowu przed Wami tutaj i parę słów chciałem Wam tutaj tak zasygnalizować o wszechobecnych podróbach, z którymi mamy do czynienia no, wszem i wobec, nie? Czyli na każdym kroku. A jeszcze się Wam obrazem pochwalę, bo on tutaj może posłużyć mi tutaj, niekoniecznie posłuży, ale może posłużyć jako eksponat, gdzie pewną rzecz może spróbuję wytłumaczyć, a może mi się to nie uda, bo temat jest zbyt mocny. Próbowałem 2 dni do tego podejść i nie wiem, czy się zdecydować, czy nie, bo mogę się na tym mocno wyłożyć, bo związany jest z branżą biochemiczną. Także nie jestem tutaj specem i zobaczę, czy zaryzykuję, czy nie. Przejdę do tych podrób. Z podróbami mamy do czynienia praktycznie wszędzie. Od wiary takiej czy innej, czy jeszcze innej, gdzie mamy do czynienia z podróbami Pana Boga. Podrabiają Pana Boga, bo nie wiedzą nawet, jak podrobić. Próbują naśladować, próbują być pośrednikami, próbują tam kombinować. I z tym już się pogodziliśmy. Pogodziliśmy się z tym, że mówią nam, jak tam jest, chociaż sami nigdzie nie byli i nic nie widzieli. Natomiast my mamy w to uwierzyć. Mamy to przyjąć za pewnik, jako prawdę przenajświętszą. No właśnie, prawdę przenajświętszą. Co to jest prawda przenajświętsza? To wiecie, trzeba by było odesłać do speca od prawdy przenajświętszych i różnych innych prawd, do księdza Tischnera, nieżyjącego już, więc nie obroni się, zostawmy księdza Tischnera w spokoju. Ale tam jest siedziba właśnie tych wszystkich prawd objawionych. Podrobiać można kawę, podrabiać można śmietanę. No, obrazy można podrabiać. Czy można podrobić człowieka? Czy można by było na przykład wziąć takiego piwowarczyka i skopiować każdą jego komórkę? Złożyć je razem, wpuścić te wszystkie płyny, które były w oryginale skopiowane oczywiście, i postawić drugiego piwowarczyka tuż obok. Czy to byłby ten sam piwowarczyk, czy tylko taki sam piwowarczyk? Który byłby oryginalny? No, oryginalny byłby ten, który był pierwszy. A co to znaczy był pierwszy? Wyobraźcie sobie, że następuje nihilacja pamięci wszystkich obserwatorów i mamy do czynienia z dwoma identycznymi piwowarczykami i nie wiecie, który był wcześniej, który był później. Który jest oryginalny? Do czego dochodzimy? No właśnie. No właśnie. Boimy się takich pytań. Boimy się takich pytań. A teraz wyobraźcie sobie, że kopiują piwowarczyka nie tylko co do komórki, ale co do molekuły. Albo kopiują co do nawet elektronu na orbicie, jeżeli takowe w ogóle istnieją w atomie. Albo co do kwarka, z którego się to składa. Kopia, wierna kopia. Ale ciągle powtarzam, wierna kopia, nie oryginał.
Czy to będzie ten Piwowarczyk i ten, który tu będzie koło mnie? Czy my będziemy tymi samymi osobnikami? Kopiują wszystko, co mam w pamięci, nie? Powiedzmy, że wszystkie moje wspomnienia, które są zapisane w moim umyśle, w moim mózgu, są również skopiowane tam do niego. Wszystko, co do szczegółu. I patrzymy się teraz, Piwowarczyk patrzy się na drugiego Piwowarczyka i który jest oryginał. Czy mamy tą samą świadomość wspólną? Czy jesteśmy tylko dwoma bytami o tej samej świadomości? To są bardzo trudne pytania. Jak zaczniecie się nad tym zastanawiać, zobaczycie, jak szybko uciekacie przed próbą odpowiedzi na takie proste pytania. Podobnie skopiowano żywienie optymalne, tylko że spierniczono tą kopię. Nie zrobiono dokładnie. Zrobił to żyjący jeszcze pan Atkins, który spierniczył, bo źle to skopiował, nie udało mu się to skopiować. Miało być dobrze, a wyszło jak zwykle. Może kiedyś jeszcze przed śmiercią odwoła to wszystko to, co zrobił. Może powie, jak to naprawdę było. A może nie. A może ja jestem w błędzie. Może zupełnie inaczej. Skopiowano to, co pan doktor Jan Kwaśniewski pokazał ludziom i zrobiono ketozę. Pan doktor pisał, zanim jeszcze o ketozie ktokolwiek tutaj wiedział, poza specjalistami, którzy ketozą leczyli jeszcze od czasów powojennych, a nawet podobno przedwojennych, przed II wojną światową, pewne przypadki padaczki czy jakieś tam inne choroby. Ale doktor to dokładnie, doktor Jan Kwaśniewski opisał konkretnie, kiedy tą ketozę należy wprowadzić, kiedy nie wprowadzać, kiedy ona będzie zagrożeniem dla zdrowia. No tak to się dzieje. A potem na tym wszyscy budują swoje latyfundia finansowe. Ketoza, ketoza, ma być tylko ketoza, wszechogarniająca wszystkich ketoza, czyli wszechogarniająca wszystkich radość, szczęście i uwielbienie. No tak, ketoza nie ma autora. Nie ma autora. Trzeba by było przyznać, że gdyby tak poszło jak z ketozą, poszło z żywieniem optymalnym, to trzeba by było wtedy leżeć krzyżem i oddawać hołd panu doktorowi Janowi Kwaśniewskiemu, a być może jeszcze i panu Tomaszowi, który, przypominam, od 1976 roku co najmniej współtworzył żywienie optymalne. Współobliczał, współtworzył, współdopowiadał, współkorygował. No i to jest ból. To jest ból, bo nie byli tymi wybranymi, nie byli z tego jedynego, prawdziwego tego, który tego, no, ja nieważne z czego, wiecie, z tego prawdziwego drzewa, nie?
No, tak to się dzieje. Polakowi wiatr w oczy. Zawsze, obecnie, w przeszłości, obecnie. I czy to emigracja, czy nie emigracja. Jak Polak, to lipa. Rozjechano też, zrobiono, pamiętacie, kopiowanie. Skopiowano, a to nie będę o tym mówił, to nie, zapędzę się w kozi róg. Wiecie, nieraz lepiej nic nie powiedzieć, niż spierniczyć sprawę. Wasze zdrowie. Przypominam o wszechobecnych i potrzebnych gadżetach, które są nieodzowne do żywienia optymalnego. Oczywiście już nie mówię o tych Mercedesach, żebyście mieli sobie czym przywieźć ten towar zamówiony, czy tam z tego sklepu. Już nie mówię o tych ekspresach, chociaż o ekspresach wam zaraz... O! Kopia, kopia. Kopiowanie. Wyobraźcie sobie, wracamy do ekspresu do kawy. To jest bardzo dobry przykład kopiowania. Sitko, w które wsypujemy kawę zmieloną. Takie samo sitko, w które wsypujemy kawę mieloną. Trzecie sitko, w które wsypujemy kawę mieloną. Trzy sitka, żebym nie pomylił, bo potem będzie problem. Raz, dwa, trzy. Trzy identyczne sitka do tego samego modelu. Kopie. No i widzicie, tu jest właśnie problem. Ten mój ekspres miał to sitko. I to była prawdopodobnie dobre, wszystko, nic się nie dzieje. Idealne sitko, dziurki, nic nie zatkane, wszystko perfekcja. Prawdopodobnie wcześniejszy właściciel czy wcześniejsza właścicielka dlatego się pozbyła tego ekspresu, bo nie robił kawy. On robił lipną kawę, po prostu się tego pić nie dało. Nie dało się zrobić tej pianki na tej espresso, po prostu lało się z tego, nie dał rady utrzymać ciśnienia. Mieliłem tak czy siak, zawsze coś wychodziło nie tak. Pytałem fachowców, zawodowców, co tutaj się dzieje, co jest. No nie no, wszystko, on tak, trzeba się nauczyć robić. No to uczyłem się. No i nauczyłem się, że w pewnym momencie pomyślałem, wszystko jest tam tak, jak być powinno, ale jest coś takiego, żeby zmienić, może zmienię sitko. Takie samo. Zamówiłem sitko to, które jest oryginalne z La Pavoni. Takie samo. Ten sam producent, wszystko to samo. Przyszło sitko, ale stwierdziłem, zamówię sitko z La Pavoni jedno i zamówię sitko jeszcze takie droższe, dwa razy droższe z takiej firmy. Nie, nie mają, nie płacą mi nic za to, naprawdę. Zupełnie. To nie jest to lokowanie produktu, nie myślcie. Zamówiłem dwa sitka, oryginalne do mojego La Pavoni i drugie również do La Pavoni, wyglądające identycznie. Dokładnie kopiuj wklej. Może nawet z tego samego zakładu produkcyjnego. Nie wiem.
I co się okazało? Przyszło to sitko i wyjąłem to stare sitko. Oglądam, wącham, stukam, słucham. No kurde, problem jest z poznaniem. Jakby nie to, że to jest troszeczkę tutaj, wiecie, przybrudzone było, to bym nie rozróżnił. To samo. Kopia, kopia. Jak może być inna kawa z tego samego? No i okazuje się, założyłem to nowe do ekspresu, wyciskam kawę i co? Otwieram oczy. Inna kawa, inny smak, inna konsystencja, inna gęstość. Zupełnie co innego. Wkładam to, następne sitko. Jeszcze inna kawa. To pierwsze, które było, które przyszło z tym używanym ekspresem, przesuniemy, bo tu znowu światło wychodzi. Dobra. Poszło w kąt, już go nie używam. Zrobiłem tylko jeden mały eksperyment. Mianowicie eksperyment polegał na wlaniu wody do jednego i do drugiego sitka. Z tego samego kranu lała się ta woda, napełniło się i odstawiłem szybciutko dwa obok. I okazało się, że z tego pierwszego, z tego starego sitka, które nie wiadomo ile lat miało, woda przelała się tak ciurkiem, a z tego kapała. Z tego samego kranu, rozumiecie? Mikrony wielkości tych oczek robią różnicę. Wytwarza się inne ciśnienie. Inaczej kawa smakuje. Wszystko jest inne. Podobne, skopiowane. Niby takie samo, a inne. Jeżeli w kawie mikrony wielkości oczka robią różnicę, a robią, a robią. Czyżby Piotr się dobijał? Piotr by miał być po operacji dzisiaj 2 dni. No to nie wiem. To nic, może nagramy coś. O nie, nie nagramy dzisiaj, bo dzisiaj mam wyjazd, także dzisiaj nie będzie z Piotrem. Jeszcze raz się tutaj, słuchajcie, przesunę, bo to słońce tutaj mi... Znaczy mnie to nie przeszkadza, ale wy możecie mieć tam problem, że będziecie mieli mały komfort słuchania mnie. No to łapę tu moją wystawię. I ta minimalna różnica powoduje ogromne spustoszenie w piciu codziennej, porannej, popołudniowej czy południowej kawy. Więc przypominam, pamiętajcie, skoro przy kawie jest tak wielka różnica, przy takich bzdetach by się wydawało, to co dopiero przy naszym organizmie i przy jego zasilaniu. Maleńka odchyłka powoduje zmiany w czym? W całej biochemii. Nasz organizm jest tak skonstruowany, że regulujecie wszystko w nim, wszystko prawie, wyłącznie tym, co włożycie do ust. Jaką kawę włożycie, ile śmietanki, ile tej kawy, ile placka serowego, ile wędliny, ile jajek, ile żółtek, ile tłuszczu takiego czy innego. Wszystko to są regulatory.
Oprócz tego, że zasilają, oprócz tego, że odbudowują, to oprócz tego regulują różne wasze dziwne funkcje, o których możecie nie zdawać sobie nawet sprawy. Wiem, że są pewne funkcje w naszych organizmach, które są funkcjami uśpionymi. One są zapisane w naszym DNA. Tam jest baza wszystkiego, w tych genach. I ekspresja, chyba to się tak nazywa, w każdym razie inaczej, uruchomienie poszczególnych genów, które spały może nawet przez pokolenia naszych przodków, powoduje, że uruchamiają się właśnie albo proporcją, albo się uruchamiają substancją chemiczną, którą spożyjemy. Nagle, jak za czarodziejską różdżką, pyk i coś się z nami zaczyna dziwnego dziać. Dostajemy olśnienie albo przeciwnie, dostajemy obuchem w łeb, przyćmirzenia, albo mamy jakieś natchnienia, albo słyszymy głos Pana Boga, albo to znaczy zwiduje nam się na przykład, nie? Albo prawdziwego Boga usłyszymy. Dzieją się z nami rzeczy dziwne. I wiedza o tym, że wszystko to jest regulowane wyłącznie prawie pożywieniem, jest najbardziej strzeżoną tajemnicą od tysięcy lat. Przez kapłanów, przez rządzących, przez kosmitów, przez Chitauri, przede wszystkim przez Chitauri. Przecież Chitauri i kosmici nigdy, nigdy nie powiedzieli ludziom, co mają jeść. Dlaczego? Bo nie jest to w ich interesie. Nigdy nie przekazali najważniejszej wiedzy. Chociaż, chyba że przylecieli do pana doktora Jana Kwaśniewskiego i oni mu to powiedzieli. Panie doktorze, trzeba to tak zrobić. Wylądowaliśmy w pana ogródku i pan to teraz musi wprowadzić. No i pan doktor wprowadził. Na przykład, nie? No to wtedy byliby wtedy jedni tacy kosmici, którzy by w ten sposób szlachetnie postąpili. No ale trzeba by było zapytać pana doktora, czy tak było, czy nie. Nie miałem okazji. Nie miałem okazji i to jest moja głupota. Wszystko, co mnie i was spotyka w życiu, jest konsekwencją czegoś wcześniejszego. Nawet wypadek, który was, mnie może spotkać, jest konsekwencją czyjejś głupoty, czyjegoś zaniechania, czyichś postępowań albo splotu pewnych okoliczności wydarzeń, które wydawałyby się, że są od was niezależne. Tak, niby nie są, są niezależne, ale wasza intuicja, wasze odbieranie przez te wasze receptorki, przez te oczka, uszka, przez te wasze biopola jakieś, czy cokolwiek by innego. Zresztą pani Krystyna na rozmowach nieraz mówiła niektórym biopole, więc ojciec coś musiał jej mówić na temat biopola. Bo tak od czasu do czasu mówiła, że biopole człowiek ma. No to właśnie to biopole nie wyczuło zagrożenia, które się skumulowało w jakimś tam węźle przestrzenno-czasowym. No i dostąpiliście wypadku. Coś się stało. Albo przeciwnie, wygraliście w totolotka, nie?
To są te zbiegi okoliczności. Miałem mówić dzisiaj o czymś, co jest najważniejsze dla naszego organizmu. W całym tym zestawieniu, że to jedzenie tak mocno wpływa na nas, że ma to tak nieziemski wręcz wpływ. Najważniejsze w tym jest białko. Posłuchajcie. A tu nie mam. Ja wam powiem to, co pan doktor napisał w jednej z książek tak. Jakie białko, takie życie. Takie słowa. A ja tu przeczytam, że białko należy... A jest, mam. Widzicie? W innym troszkę wyżej było, mam. Życie to białko. Jakie białko, myślnik, takie życie. Wytłuszczone to jest. Wytłuszczone i czytam wam z książki kucharskiej, którą zalecam, żebyście się wyposażyli w to. To jest takie ABC waszego powrotu do zdrowia, powrotu do, albo powrotu inaczej, odwiedzenia innego świata, w którym jeszcze nigdy nie byliście. Bo nie byliście. Gdybyście byli, to byście nie rezygnowali z tego świata. Ja na razie przynajmniej nie zamierzam. Życie to białko, jakie białko, takie życie. Inne białko i inne życie ma fasola, a inne człowiek. Człowiek powinien spożywać białko, które chemicznie najbardziej zbliżone jest do białka ludzkiego organizmu. Co to znaczy do białka ludzkiego organizmu? Ano takiego jak nasze. No to co, mamy być kanibalami? No nie. Dlatego, że każde białko w organizmie, żeby zostało wchłonięte, musi być rozbite do tak zwanych aminokwasów, czyli do poszczególnych cegiełek. Wyobraźcie sobie, że ten mój obraz, ten pejzaż, to jest pejzaż ten, który widzieliście kiedyś, taki smutny, szary, to była podkładówka, gdzie każdy z tych kolorów to jest aminokwas. Jest ich tam 20 czy 21, nieważne. W każdym razie nie 40, nie 80, ale 20 czy 20 z małym ogonkiem. To jest cegiełka, która buduje cały obraz, czyli jedno białko. To jest białko. Ono ma tyle kolorów takich, tych aminokwasów. Prawda, że łatwe? Po to taki obraz tutaj widzicie. Znaczy nie, no obraz jest zupełnie o co innego chodziło. Ale teraz ten obraz przed nagraniem pomyślałem sobie, dam go tu jako przykład pokazania wam tych aminokwasów. I teraz tak, całe to jedno białko, powiedzmy, że jest to mój paznokieć. Prawda? Mój paznokieć, to jest białko mojego paznokcia. I teraz, żebym ja w moim organizmie odbudował ten paznokieć, to ja nie potrzebuję zjadać, znaczy potrzebuję zjeść całe to białko paznokciowe, ale mój organizm nie przyswoi paznokcia, nie wciągnie go paznokcia obcego z jakiegoś zwierzątka przez moje jelita, tylko musi go pociąć na kawałeczki. To tak jak ja bym wziął nożyczki i pociął, wyciął każdy z tych prostokącików, czy jakichś tam innych kształtów, innego koloru, wyciął pojedyncze, rozsypał je na stole i wchłonął je przez jelita. Nasze jelita wchłaniają wyłącznie powycinane sekwencje różnokolorowe. Różne kolory wchłaniają. Ale nasz organizm ma jeszcze taką właściwość, że jeżeli brakowałoby mi na przykład tych żółto-zielonych elementów, Takich aminokwasów, to niektóre z tych aminokwasów, niektóre z tych kolorów organizm może wytworzyć sam z innych substancji, które musi oczywiście mieć dostarczone. I mniej więcej jest pół na pół. Z tych 20, czy tam 21, czy tam iluś, połowa mniej więcej może być wytworzona przez nasz organizm, a połowa niestety nie. I muszą być dostarczone. Więc lepiej jest dostarczyć gotowe te cegiełki, niż zmuszać organizm do robienia tego. I teraz tak. Wstępem do mojej wypowiedzi, bo już nie chcę tutaj przedłużać, bo za długo się trochę rozgadałem, ale to są ważne moje gadania, jest to, że tego białka, czyli tych struktur białkowych z tymi aminokwasami, bo się z tego składa, nie powinniśmy dawać do naszego organizmu więcej, niż nasz organizm potrzebuje tych cegiełek do rebudowy, do uzupełnienia tego, co się codziennie marnuje, co się psuje, do naprawienia. I w momencie, jak dostarczone mu zostaną takie poszczególne cegiełki, które organizm potnie przy trawieniu, bo wszystkie te nasze kwasy, te żołądkowe, te trzustkowe, jakieś tamte inne, one to są nasze nożyczki. To są nożyczki, którymi te łańcuchy tego wszystkiego dziwnego jest, to płótno jest rozcinane. Rozumiecie? Więc nasz organizm musi to pociąć, ale żeby to jak najlepiej pociął, to najlepiej wcześniej jest, żebyśmy to albo wysoką temperaturą, albo na przykład przez peklowanie, czy jakieś tam inne techniki, czy technologie wstępnie rozluźnili, albo już nawet pocięli. To tak jakbyśmy to płótno, to co jest w tym podobraziu, wcześniej wyprali, wymiętosili, żeby było łatwiejsze w cięciu. Zmiękczyli na przykład, nie? O, coś w tym rodzaju. I teraz tak, jeżeli tego białka, tych struktur białkowych i tych cegiełek, tych kolorów będziemy mieli za dużo w organizmie, to nasz organizm będzie to spalał, będzie to musiał coś z tym białkiem zrobić. Znaczy spalał, będzie to przetwarzał. Przerobi to, połowa z tego z haczykiem zostanie, ta nadliczbowa, co jest niepotrzebna, zostanie przerobiona na cukier. Na cukier do naszego organizmu, dokładnie 54 czy 56%. I teraz, w momencie, gdy ta nadliczbowa ilość białka dostarczanego zostanie przerobiona na ten cukier i tak dalej, to przy tym przerobieniu wymaga to, wydzieli się z tego trochę energii, ale ta energia tak naprawdę przy prawidłowym żywieniu, żebym wam tego nie zamodził, gdy dostarczycie za dużo białka, czyli za dużo tych obrazów do waszego organizmu, to wasz organizm będzie miał za dużo tego wszystkiego i w pierwszej kolejności zyska troszkę niby energii, ale w drugiej kolejności musi wsadzić ogromną ilość energii, żeby to nadliczbowe białko, które dostarczyliście, móc zutylizować. Łapiecie mniej więcej? I teraz Problem jest taki, żeby dostarczyć tyle tych obrazów, tego białka do organizmu, żeby ich nie było nic za dużo, ani o jeden obraz za dużo do waszego ciała. Wówczas z białka nie uzyskujecie nic energii. Zero energii. I tak ma być. Bo wasze białko, czyli wasze obrazy, mają wam dać tylko odbudowę waszego organizmu albo nadbudowę. Rozumiecie? Natomiast energia ma być pozyskana zupełnie z czegoś innego. Wyłącznie z tłuszczu. Nie z cukru, z tłuszczu. Bo cukier ma posłużyć wam do budowy również białek. Do budowy takich, bo to też zawiera struktury cukrowe. Znaczy potrzebny jest, no nieważne. Potrzebny jest cukier do budowy białka. A jak gdzieś się pomyliłem, machnąłem, to napiszcie, bo starałem się najlepiej, jak potrafię wam to wyłożyć. Dobra, jeszcze na koniec szybciutko moja spowiedź dzisiejsza. Dzisiaj będzie tak. Będzie tyle śmietanki, co jest do tego dotąd, tu, bo tu jest pół litry, czyli 300 gramów, tak jak wczoraj. I będzie dokładnie to, co w dniu wczorajszym. To, co zostało, co moja małżonka ukochana usmażyła, stworzyła, to jest do południa, to jest po południu. No, tyle. To jest dokładnie, dokładnie to samo. Przypominam, 400 gramów placków serowo-jajecznych. Przepis, który pan doktor ma z piramidy egipskiej. Tutaj z książki kucharskiej jako ten drugi z większą ilością węglowodanów. Tu, w tej książce. Znajdziecie sobie na serowo-jajeczny ten drugi przepis. I nic więcej. I tyle. Ta śmietanka idzie oczywiście do kawy. No wiadomo, że musicie mieć ten ekspres i ten młynek za parę tysięcy, także pamiętajcie, bez tego nie ruszy. No i musicie mieć oczywiście wagę, też przypominam wagę. Dobra, może niepotrzebnie za długo ten wstęp, te wszystkie rzeczy, może ważniejsze są te biochemiczne, żeby wam o tym mówić albo jakoś tam pokazywać, a może nie. A może nie. Jutro mam nadzieję, że pociągnę temat tego białka. Tylko muszę to dobrze zrozumieć, bo to może być problem. Dobra, to trzymajcie się w takim razie i życzę wam pięknego dnia i pięknego bilansu dla was wszystkich. Cześć.